Cześć! Jeśli interesuje Cię zdrowie, życie na wyższym poziomie, jednocześnie chcesz osiągać sukcesy w biznesie albo po prostu w codziennym życiu, to musisz poznać najważniejsze informacje o CBD. To wiedza, która realnie zmienia jakość życia. Pamiętaj, ktoś, kto ma zdrowie, ma wiele celów. Ktoś, kto zdrowie traci, ma zazwyczaj tylko jeden cel. Dlatego tak wiele osób wspiera się CBD, bo chcą działać profilaktycznie i funkcjonować na pełnych obrotach. W czym konkretnie pomaga CBD, czyli efekty widoczne u większości ludzi? Poprawa nastroju, łagodzi negatywne emocje, redukuje stres, niepokój, lepszy sen, szybsza regeneracja, lepsze samopoczucie i humor i więcej energii. A do tego wykazuje działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne, przeciwlękowe, przeciwdrgawkowe, uspokajające, kościotwórcze, antydepresyjne, wspiera odporność, niweluje problemy jelitowe, łagodzi napięcie mięśniowe, reguluje gospodarkę neurohormonalną. Dzięki tak szerokiemu spektrum działania CBD jest stosowany w wielu dolegliwościach i chorobach, np. migrena, rwa kulszowa, osteoporoza, jaskra, łuszczyca, trądzik, zespół Tourette'a, porażenie mózgowe, schizofrenia, depresja, menopauza, miażdżyca, cukrzyca, nadciśnienie, borelioza, Hashimoto, choroby płuc, astma, choroby serca, zwłóknienie mięśni, bulimia, anoreksja, padaczka, autyzm, Asperger, ADHD, afazja, fibromialgia i wiele innych. A jeśli lubisz fakty, to potwierdza to tysiące badań. CBD ma ogromne zaplecze naukowe. Zacznijmy od tego, że w 2017 roku WHO wydało raport o CBD, w którym wyraźnie stwierdza, że nie uzależnia, nie ma skutków ubocznych, jest bezpieczny w stosowaniu. Światowa Organizacja Antydopingowa w 2018 roku zdejmuje CBD z listy substancji dopingujących, uznając CBD za bezpieczny dla sportowców. CBD wykazuje działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne, wpływa na szybszą regenerację mięśni oraz stawów i narządów układu ruchu. CBD staje się synonimem odnowy biologicznej. Jest coraz bardziej popularne w świecie sportowym i fitness. Osoby korzystające z kannabidiolu, aby wracać do pełnej sprawności po kontuzji, zwiększają koncentrację oraz osiągają coraz lepsze wyniki w swoich dyscyplinach. Setki badań, które każdy może sam sprawdzić w internecie, potwierdzają działanie CBD na sen, stres, ból, stany zapalne, układ nerwowy. Tu widzisz kilka opracowań, w których opisywany jest wpływ CBD na określone jednostki chorobowe. Widzisz też linki do artykułów źródłowych z medycznymi badaniami. Takie fakty możesz znaleźć w internecie. Są ogólnie dostępne. Liczne historie, odczucia naszych klientów świadczą o efektywności działania produktów Sativa Life z CBD.
Przyszła do mnie mama, która zrozpaczona poprosiła o pomoc, ponieważ jej 7-letni synek autystyczny od 3 miesięcy nie chciał jeść. Schudł 7 kg. Tak bardzo przestraszył się, kiedy zakrztusił się podczas jedzenia, że poza jogurtami i płynami nic więcej nie przyjmował. Podaliśmy mu olejek CBD Sativa Life. Po 3 dniach dziecko bez strachu i lęku zjadło z apetytem kanapkę z nutellą. Agata z Hashimoto po 3 miesiącach stosowania CBD zeszła z dawki leku, ponieważ hormony tarczycy wróciły do normy. Poczuła więcej energii, lepiej spała, spadki nastroju ustąpiły. Piotr po 3 miesiącach stosowania oleju CBD Sativa Life poczuł się lepiej w boreliozie. Bóle ustąpiły i w końcu wyspał się, a wcześniej miał z tym problemy. Takich historii jest mnóstwo i cały czas tworzą się nowe. Dzielą się swoimi odczuciami osoby, które zaczęły suplementować CBD. Uwaga! Powiesz znajomemu o CBD i usłyszysz klasyk. Kupię taniej, za 50 zł. Ludzie szukają po internetach, aukcjach jak najtaniej. Dlaczego to nie ma sensu? Bo większość tanich olejów to chemiczna substancja CBD, brak badań, sztuczne aromaty, a czasem zwykły olej spożywczy, nawet z zanieczyszczeniami metalami ciężkimi czy niebezpiecznymi substancjami dla zdrowia. To nie jest terapia, to hazard, więc zamiast stawać się królikiem doświadczalnym, to warto postawić na produkt wysokiej jakości, bo tu chodzi o Twoje zdrowie bądź zdrowie Twoich bliskich. Dlatego warto sięgać po sprawdzonej wysokiej jakości olejek CBD Sativa Life. Co zatem nas wyróżnia na rynku CBD? 100% naturalny, bez sztucznych dodatków, full spectrum. Oznacza to, że to nie jest izolat. Olejek pozyskiwany jest z całej części rośliny i poza CBD zawiera także inne fitoskładniki, między innymi kanabinoidy, terpeny czy flawonoidy, które podbijają efekt terapeutyczny CBD. RAF, pozyskiwany jedną z najlepszych metod nadkrytycznym dwutlenkiem węgla, na surowo w niskiej temperaturze, która zachowuje pełną wartość aktywnych form, przede wszystkim kwasowych. Ta technologia jest ekologiczna i całkowicie bezpieczna. Wysoka zawartość CBDA, czyli tej formy kwasowej, w stosunku do innych kanabinoidów daje niezwykle skuteczne działanie przeciwzapalne. Skład potwierdzony jest aktualnymi certyfikatami dostępnymi na stronie Sativa Life. Brak metali ciężkich, pestycydów również potwierdzone badaniami. 12 ml z objętości, czyli 120 dawek, czyli więcej niż ogólnie dostępne olejki na rynku. 10% Olej CBD to olej, który zawiera więcej fitokanabinoidów niż olejki 20% innych firm. Butelka szczelna, pompka zamiast pipety. Pozwala to na precyzyjne dawkowanie i olejek nie utlenia się i nie wylewa. W cenie olejku jest opieka certyfikowanego terapeuty konopnego i konsultacje z ekspertem, lekarz, biolog, naturopata, a także infolinia z farmaceutą. Dostęp do darmowych webinarów z ekspertami. Możesz się szkolić i czerpać wiedzę. Mam prawo o tym mówić, ponieważ odpowiedzialność za jakość produktów to moja codzienność zawodowa. Wiele lat pracowałam w farmacji i wiem, jakie zagrożenia niesie ze sobą brak jakości, brak kontroli nad jakością. Olejki CBD Sativa Life nie tylko są przebadane, wysokiej jakości, ale też po prostu dają efekty stosowania. Czasem osoby eksperymentują, szukają taniej, ale niestety sami przyznają, że to były wyrzucone pieniądze i chcą ponownie suplementować olej CBD Sativa Life. Jeśli chcesz być profesjonalny i nie dać się zaskoczyć pseudofaktami sceptyków, naucz się tych podstaw. Zapisz powody, zapamiętaj historię, obejrzyj ten film jeszcze raz i zrób notatki. Wiedza daje mądrość świadomego wyboru. Wybieraj mądrze.